Pojawia się duże napięcie powierzchniowe, pojawia się taka cienka, elastyczna, sprężysta błonka, po której mogą poruszać się niewielkiej masy, czyli lekkie owady. Tak, nie chodzi o to, że są małe, bo mały nie oznacza od razu, że będzie lekki. Tak, mają to być lekkie, czyli o niewielkiej masie owady. Z kolei adhezji i zresztą kohezji również mamy transport pionowy wody w roślinach, czyli w naczyniach, czyli w tkance przewodzącej. Aby te części hydrofobowe były, nie miały kontaktu z wodą, natomiast części hydrofilowe ten kontakt z wodą miały. I gdybym tutaj narysowała na przykład taką zlewkę, załóżmy, że to jest woda, i mielibyśmy zobaczyć, jakby się ułożyły fosfolipidy, no to mogłyby się na przykład ułożyć tak, główkami, a ogonki byłyby na zewnątrz. Tak? Mogłyby w takiej warstwie oczywiście stworzyć to, co przed chwilą mówiłam, dwuwarstwę. Dwuwarstwa byłaby taka, że główki byłyby ułożone na zewnątrz, oczywiście musiałaby być przestrzennie zamknięta, tak? A ogonki skierowane do środka. No i tak przy każdym. Albo mogą tworzyć tak zwane micele i w przypadku miceli znowu główki mielibyśmy naokoło, oczywiście przylegające do siebie. Staram się tutaj jak najbardziej najpewniej narysować, natomiast ogonki byłyby skierowane właśnie jak najdalej od tego środowiska wodnego, czyli skierowane do środka. Znowu wszystkich nie będę tutaj rysować. Mam nadzieję, że to jest w miarę czytelne. Jest tutaj grupa aminowa, natomiast forma zjonizowana, czy formę zjonizowaną przechodzi grupa karboksylowa. I ta grupa jakby tak, zobaczcie, oddaje ten jon wodorowy, czyli przechodzi w formę anionu. Dzięki, ca-, czyli cały ten nasz aminokwas ma ładunek ujemny i jest anionem. Dzięki takiej zdolności aminokwasy przyjmują charakter buforujący roztwory w zależności od pH danego roztworu.
Zobaczcie, że znowu mamy wykres, który ma nam dwie osie pionowe. Te dwie osie pionowe odnoszą się do tej naszej zmiennej niezależnej tutaj, czyli można by było powiedzieć, że liczba tych ataków jest zależna od pory dnia, tak, czyli od godziny, a jednocześnie wilgotność też zależy od, od pory dnia, tak? Ale te jakby dwa elementy są ze sobą powiązane, więc można było <clears throat> połączyć je Da, tworząc właśnie hipotezę badawczą. Znowu zobaczcie, starsze zadanie i już macie napisane potwierdzoną wynikami badań. Nawet jakby Wam teraz tak nie pisali, to najczęściej, tak jak powiedziałam, powinniście konstruować te potwierdzone wynikami badań, bo sprawdzamy przy okazji w zadaniu, czy Wy wiecie, co wpływa na co. Nie? Dobra, i przykładowo tutaj odpowiedź. Aktywność samic komarów zmienia się w ciągu doby zależnie od wilgotności powietrza albo w związku z wilgotnością powietrza.
Ale pamiętajcie proszę o opisie, bo też dostałam taki wykres, gdzie osi nie były opisane. To są najgorzej, naj, najgorzej stracone punkty, bo zobaczcie, że ja tutaj wiedzy żadnej nie muszę mieć, tak? Ja technicznie robię wykres i mam dwa punkciki. Jak tego nie zrobię, dwa punkciki, punkciki w plecy, a wiecie, przy na przykład medycynie i tym podobnych, jeden punkt na wagę złota, a co dopiero dwa, nie? I to też byłby dobry problem badawczy, na przykład czy podanie gibereliny, podanie, użyłam tego słówka, które było napisane, wtedy już nie muszę pisać z zewnątrz, bo podanie już mi to oznacza, może zastąpić oddziaływanie zarodka. Tak? Też można by było tak napisać.
I słuchajcie, sposób ustalenia wyników. Tutaj też jest bardzo ważne, żeby odnieść się do zmiany barwy, która następuje w obecności glukozy. I jeżeli nie pisałyście o ogrzewaniu, to tutaj, tutaj koniecznie musicie wspomnieć. Ja Wam przeczytam przykładowe. Należy obserwować zmianę zabarwienia w obu probówkach, tak? I tutaj zabarwienia, słuchajcie, ceglasto-czerwonego. Należy obserwować, czy w probówkach jeden i dwa roztwór, roztwór przyjmuje ceglasto-czerwone zabarwienie. Jeżeli, jeszcze raz powtarzam, ktoś nie, nie ogrzał wcześniej, to teraz jeszcze musi to ogrzewanie tutaj dołączyć, czyli należy obserwować zmianę zabarwienia w obu probówkach podczas ogrzewania czy po ogrzaniu, tak, tych probówek. Aha, jeszcze bardzo ważne, to co też mówiłam w poprzednich zadaniach, tutaj uznałabym, gdybyście zapisały zarówno cukier prosty, jak i glukoza, tak? Natomiast zawsze radzę precyzyjnie się odnieść, czyli napisać cukier prosty w nawiasie glukoza. Tak już będzie super bezpiecznie.